Witam, jesteśmy na trzecich zawodach Trotka Grand Prix na łowisku Całowanie. Wchodzimy w decydującą fazę naszego całego Grand Prix. Chłopaków przyjechało trzydziestu dwóch, pogoda dopisała, ryby też współpracują. Przejdziemy się zaraz po stanowiskach, porozmawiamy o dzisiejszych warunkach oraz o tym, jak się łowi naszym wędkarzom. Naszą rozmowę dzisiaj z naszymi zawodnikami chcielibyśmy zacząć od e, najważniejszego gościa, e, Adama Niemca. Przyjechał na nasze zawody, jest to dla nas wielki zaszczyt, że znalazł czas. E, Adam, witamy Cię.
Witam.
Miło bardzo, że e, się zjawiłeś. Powiedz, jak tutaj oceniasz organizację, nasze zawody i łowisko Całowanie, w którym dzisiaj rywalizujesz.
Organizacja jest w porządku, nie mam żadnych zastrzeżeń. Co do łowiska, no nie mogę nic powiedzieć, bo jestem tutaj pierwszy raz. No jak na razie nie idzie mi za dobrze, nie, nie mam prawie w ogóle brań, więc o łowisku trudno jest mi cokolwiek powiedzieć. No być może to jest ta strefa blisko rogu, daleko od środka, więc tutaj brań nie mam, o łowisku nie mogę nic powiedzieć.
Ogólnie efekty, mówisz, że mizerne na razie, tak?
Tak, na razie nie ma się czym pochwalić.
Próbowałem i na słodko, i na y, śmierdząco, czyli na, na, na rybne i nie przynosiło to żadnych efektów, no ale nie poddawałem się i w pewnym momencie miałem brania na kukurydzę. Na kukurydzę i w, w trakcie holu jednego karpia, który miał tak około czterech kilo, no w międzyczasie wziął drugi, także miałem w jednym momencie dwa karpie, no z, i z tą sytuacją jakoś wybrnąłem i udało mi się wyholować oba.
Czasu do czasu.
Jesteście pierwszy raz na moich zawodach. Jak Wam się podoba organizacja, w ogóle zawody?
Tak. Super, bardzo przyjacielsko, można podejść, zapytać się, jak idzie, jak połowić. Ym, Ktoś nie ma e, akurat dobrej przynęty, no to żaden problem, pożyczę chętnie. E, też o technikę można się dużo pouczyć, jest dużo też zawodowców, e, można popatrzeć. E, no bardzo się cieszę z tego powodu. No i na pewno przyjadę na kolejny raz.
Tak, widzieliśmy przed chwilą hol ryby, yy, którą holował Vincent. E, teraz uh, the fish in e, całowanie. Uh, they are uh, strong, uh, the, the fight strong or
It depends on the fish, uh, but uh, yeah, usually they are good fighters. And um, last time we came, uh, I caught one of uh, fifteen kilos, and yeah, that was a like, yeah, that was a really really hardcore fight.
fifteen kilos. Oh. Was the biggest fish you caught? fifteen kilos?
Yes, uh, carp, yeah, biggest of my life, and um, yeah, that was a very good experience. Actually, we tried different uh, łowisko uh, around Warsaw, and um, for sure, Całowanie is the most enjoyable. Um, because you know, like every time you catch something, and um, people are nice. The organization of the tournament was very nice also. So yeah, definitely a good place to recommend. If you're around Warsaw, that's the place to go. <laughs>
Super, mam nadzieję, że przyjedziecie jeszcze raz tutaj na nasze zawody. Może Vincent też wpadnie, jak będzie w Polsce. Dziękuję Wam bardzo.
Dzięki w takim razie, do zobaczenia.
Dzięki.
Dziękuję, do zobaczenia.
Witam serdecznie. Taktyka moja była dzisiaj taka, że chciałem łowić na trzy rodzaje zanęty. Wy, wy, wychodzi na to, że łowimy na jedną zanętę. Było bardzo fajnie, jak był wiaterek ciszej. Ciszej było, te, te brania były e, szybsze, bym tak powiedział. Natomiast na treningu, będąc tutaj dwa razy, połowiłem sobie w sumie fajnie ryb, ale co innego jest trening, a co innego zawody.
Jest tutaj z nami dzisiaj trzeci najlepszy karpiarz na Mokotowie i drugi najlepszy tyczkarz na Wilanowie. Panowie, powiedzcie, jak tutaj dzisiaj Wam powodzi się.
Po ostatnich wywiadach Rada Etyki Mediów zabroniła nam się wypowiadać.
Wszystko jest, jest lepiej niż było ostatnim razem. Mamy po rybce.
O!
Tak.
Makrela, ale się liczy.
Jesteśmy po trzecich zawodach Trotka Cup na łowisku Całowanie. Uczestników było trzydziestu dwóch. E, wszyscy praktycznie połapali, jesteśmy bardzo zadowoleni. Łącznie złapaliśmy ponad sto czterdzieści dziewięć kilogramów ryb, głównie karpi. E, bardzo to waleczne są karpie, naprawdę to wyglądało całkiem dobrze. Wszyscy byli zadowoleni, rozdaliśmy nagrody, wspomogła nas firma Robinson, Feeder Bait. E, no i zachęcamy wszystkich do śledzenia naszego Facebooka, strony i jeżdżenia z nami na zawody. Jesteśmy po trzecich zawodach, Trotka Cup w całowaniu. <laughs> Trotka Cup. Nazwę macie dobrą. <laughs>